Trener Robert Majchrzak, trzy dni przed pierwszym meczem nowego sezonu z Dramą Zbrosławice. Trenerze, jesteśmy po okresie przygotowawczym. Jak on minął?
Na pewno można powiedzieć, że, że okres był intensywny. Mieliśmy pięć tygodni e, pracy z sobą, także mam nadzieję, że e, chłopcy wykonali e, naprawdę dużo pracy i przede wszystkim ta praca przyniesie nam korzyści wymierne w sezonie. E, rozegraliśmy w tym okresie pięć sparingów, z czego dwa wygraliśmy, tak, dwa razy zremisowaliśmy, jeden przegraliśmy. Na pewno był to czas dla mnie, gdzie mogłem poznać zawodników, gdzie mogłem niektórych zawodników tak samo przetestować. Mam nadzieję, że na inaugurację do pierwszego meczu drużyna będzie na tyle przygotowana, że odniesiemy zwycięstwo i, i, i ja w to wierzę. Myślę, że chłopcy również, bo wykonaliśmy, mówię, naprawdę dużo ciężkiej pracy, która, mam nadzieję, w tym sezonie nam przyniesie wymierne efekty.
Jeśli chodzi o personalia, wiem, że do samego końca nie mieliśmy pełnego składu. Wydaje się, że teraz chyba tą kadrę mamy już pełną. Czy jest trener zadowolony z zawodników, których pozyskaliśmy?
Tak, oczywiście, że tak. No, w, wiadomo, że cały ten okres przygotowawczy jest dla mnie po to, żeby tą kadrę ukrystalizować tak, żeby ta optymalna jedenastka wyszła na pierwszy mecz. Uważam, że, że, że kadrę, można powiedzieć, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach mamy dopiętą. Także no, zobaczymy, jak to, jak to będzie. Pierwszy mecz gramy na wyjeździe i przygotowujemy się pod ten mecz.
W bramce został Bartek Kucharski. Mamy dwóch młodych bramkarzy poniżej osiemnastego roku życia. Czy szukamy jeszcze jakiegoś bramkarza, czy któryś z młodych dostanie szansę jako drugi bramkarz?
Na dzień dzisiejszy powiem tak, że bramkarz jest, mamy Bartka, który jest doświadczonym zawodnikiem, mamy dwóch młodych chłopaków, którzy, którzy na pewno gdzieś tam pukają do tej pierwszej drużyny. Czekamy jeszcze, być może jeszcze są prowadzone rozmowy, także na dzień dzisiejszy ciężko mi jest powiedzieć, ale myślę, że ci chłopcy, którzy są tutaj w klubie, na pewno będą walczyć i, i, i o miejsce w bramce jako numer jeden, tak?
I ostatnie pytanie, czyli sprawy zdrowotne. Czy wszyscy zawodnicy, których widzimy tutaj za trenera ple-, plecami, są do, zdolni do gry przeciwko Dramie w sobotę?
Tak, na dzień dzisiejszy wszyscy są, są jakieś mikrourazy, ale to, to są, można powiedzieć, takie urazy, które nas nie skreślają z tego, że, że do najbliższego meczu ktoś będzie pauzował, także ja jestem zadowolony z tego, że wszyscy są zdrowi, że wszyscy przepracowali ten okres i jesteśmy przygotowani do pierwszego meczu.
Dziękujemy i życzymy powodzenia i oczywiście zwycięstwa w sobotę.
Dziękuję.